Cześć, witajcie, nazywam się Michał i chciałbym Wam dziś pokazać nową funkcję w naszej platformie, mianowicie rozdziały w filmach. Jeśli tworzycie kursy wideo, na pewno wiecie, jak ważne jest, aby Wasi kursanci mogli łatwo wracać do kluczowych momentów. Przewijanie filmu tam i z powrotem w poszukiwaniu konkretnej części może być frustrujące, dlatego wprowadziliśmy właśnie rozdziały oraz ważne momenty, które sprawią, że oglądanie Waszych kursów będzie po prostu przyjemniejsze i wygodniejsze. No i dzięki tej funkcji Wasi kursanci mogą szybko przeskakiwać do wybranych sekcji filmu. Zresztą tak jak widzicie tutaj na przedstawionym przeze mnie przykładzie. Tutaj na przykład mamy intro, jak pan gra na pianinie. Tutaj mamy główną melodię i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy rozwinięcie. No i to, co właśnie teraz pokazuję, to są oczywiście rozdziały, tak? Czyli przedziały czasowe pięknie podpisane. A tutaj ta kropeczka, którą widzicie na pasku postępu, to jest tak zwany ważny moment, czyli pojedynczy punkt wideo, który chcielibyśmy zaznaczyć. Tutaj na przykład zdarzyła mi się fałszywa nuta. Nie wiem, czy to słychać. Chyba słychać. No i mniej więcej tak to działa. Teraz pokazałbym Wam, jak to działa w praktyce, czyli jak to skonfigurować po stronie panelu administracyjnego. A więc gdy przeszliśmy już do panelu administracyjnego, przechodzimy oczywiście do zakładki Moje multimedia oraz wideo. No i edytujemy nasz interesujący nasz plik. Jeżeli nie macie pliku, to wiadomo, wgrywamy sobie plik tutaj za pośrednictwem przycisku Wybierz pliki. Wybieramy tam wideo, następnie wysyłamy pliki. Gdy wideo się prześle, będzie ono tutaj dostępne. Wtedy klikamy sobie w tą pierwszą ikonkę Edycja pliku wideo i przechodzimy do takiego szybkiego kreatora, w którym możemy wszystkie opcje związane z naszym wideo ustawiać, takie jak nazwa, to jest nazwa tego utworu, który tam był grany. Tutaj mamy podgląd tego wideo, jak widzicie tutaj jeszcze tych rozdziałów nie mam, to dopiero dodamy. Tutaj są wszystkie informacje o pliku. No i przechodzimy do następnego kroku. Następny krok to miniaturka. Jeżeli jakąś macie, oczywiście możecie jakąś wgrać. Klikacie wybierz plik i wyskoczy Wam okienko eksploratora i tam pięknie wybieracie sobie miniaturę. Następny krok to napisy. Jeżeli Wasz film chcielibyście, aby posiadał napisy, to jak najbardziej możecie tutaj to wgrać. W tym filmie chciałem Wam pokazać rozdziały, więc to pomijam. To wszystko jest, jak widzicie, tutaj opcjonalne. No i przechodzimy właśnie do naszych rozdziałów. Tutaj jest taka krótka instrukcja, jeżeli chcecie się zapoznać i ja to w skrócie tutaj wszystko opowiem. No, żeby dodać rozdział, to trzeba kliknąć przycisk ten niebieski. No i klikamy i pojawił nam się pierwszy rozdział. No i oczywiście musimy sobie po prostu ustawić, tak, w jakich ramach czasowych dany rozdział ma nam się pojawić i z jakim tytułem. No więc wybieramy. Ja w moim filmie mój pierwszy rozdział trwa od początku do 21 sekundy, więc sobie klikam ikonkę zegara i mogę jechać strzałkami lub dwukrotnie kliknąć tutaj i wpisać z klawiatury.
21 sekunda. Bardzo ważne jest, żeby tutaj, jeżeli nawet wasz film trwa, tak jak u mnie, 3 minutki, to te godziny, które nie występują, podawać jako 0. To też znajdziecie w tej instrukcji. No i pierwszy tytuł to był Falstart, bo tam jeszcze nie zacząłem grać. No i mamy pierwszy rozdział, tak? Możemy go sobie zwinąć i dodajemy kolejny rozdział. No i u mnie drugi rozdział trwał od 21 sekundy, czyli tak jak się skończył tamten, to jest dość ważne, bo jeżeli zrobicie sekundę przerwy, to taka przerwa też Wam w pasku postępu na wideo się pojawi. No i lecimy dalej. Możecie od razu też wpisywać klawiatury, nie trzeba klikać zegara, tak jak Wam wygodniej. 42, no i tutaj powiedzmy intro i tak dalej, i tak dalej. Gdy już przejedziecie całe wideo, wszystkie rozdziały, wtedy przechodzicie do następnego kroku, czyli do ważnych momentów. To jest właśnie ta kropka, którą tam pokazywałem. Jeżeli macie jakiś ważny moment, który chcielibyście zaznaczyć oprócz rozdziałów, no to klikacie sobie dodaj moment i tutaj po prostu wybieracie, kiedy ta kropka ma się pojawić, czyli w jakiej minucie. No na przykład załóżmy, że w 30 sekundzie. No i powiedzmy dla testów piszemy sobie test, bo dlaczego by nie. To zawsze będzie można zmienić, więc się tym nie przejmujcie. Można też te rozdziały usunąć. Tutaj wszystkich nie zrobiłem, bo tutaj chciałem tylko pokazać, jak to będzie działało. No i teraz gdybyśmy przeszli sobie do tej lekcji, oj, uciekła mi, na szybkości spróbujemy ją znaleźć i zacznij od początku i widzicie, teraz mam tych rozdziałów troszkę mniej, bo zrobiliśmy tylko ten, ten, tu zrobiliśmy małą przerwę i ten, ale jak widzicie, nasz ważny moment jest. Jeżeli będziecie dokładnie z sekundami w waszym filmie lecieć, to wszystko powinno być elegancko. No i dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że ta funkcja Wam się przyda i że ułatwi życie Waszym kursantom. Dziękuję za uwagę i cześć.